Kategoria B Light. Tutaj, drodzy Państwo, mieliśmy cztery zawodniczki, a najlepszą wśród nich okazała się Maja Ptasznik, S S Gracja Wieliczka. Tuż za nią na miejscu drugim Aleksandra Karcz, U K S Diament Dobczyce. Najniższe stopnie, najniższy stopień podium dla Blanki Zabiegaj, S G A Kraków. I tuż za podium Aleksandra Chmura, S G A I S Olimpia Kraków. Wielkie brawa dla wszystkich.
I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas with every Christmas card I write.
Kategoria dwa tysiące jedenaście B Light. Wielkie brawa, drodzy Państwo.
Lay your day.